Witam Was serdecznie. Zapraszam do wysłuchania prognozy na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty dla zodiakalnych koziorożców. To będzie oczywiście czytanie ogólne, ale jeżeli ktoś chce dla siebie szczegółowe, prywatne czytanie, to zapraszam do kontaktu. Można również zamawiać już czytania roczne. Przechodzimy do czytania dla koziorożca na grudzień. Wszystkim koziorożcom, które w grudniu obchodzą urodziny, życzę wszystkiego najlepszego. Wy w tym miesiącu. Diabeł, czyli wy. Karta diabła jest kartą koziorożca. Ale oczywiście, mm, oprócz tego, że reprezentuje wasz znak, y, jest kartą trudną. Jest kartą, która mówi o lękach, o uzależnieniach, o toksycznych relacjach, ym, o sprawach, które na pewno nie ciągną nas w górę, tylko niestety nas dołują. To są sprawy bardzo często takie, z których jest się trudno uwolnić, na przykład trudne relacje, na przykład właśnie nałogi, więc takie tutaj historie się mogą pokazywać lub też w niektórych przypadkach po prostu ta karta może reprezentować Was. Co jest dla Was wyzwaniem w tym miesiącu? Królowa Mieczy. Królowa Mieczy jest osobą mm, myślącą bardzo racjonalnie. Jej racjonalność wynika z jej doświadczenia, z doświadczenia życiowego, z przeżytych różnych sytuacji trudnych i ona po prostu wyciąga wnioski i bazuje na tym, co już wie o życiu. Jest też racjonalna, dosyć chłodna, jest samodzielna, jest niezależna, więc ta karta reprezentuje również kobiety singielki, rozwódki, wdowy, tak? Czyli może być wyzwaniem dla Was, że na przykład jakaś relacja się rozpadnie i będzie to dla Was na przykład trudne. Co było w przeszłości? No właśnie, bo tu był jakiś cesarz, czyli prawdopodobnie jakaś relacja z kimś, kto no, jest dla Was ważną osobą, być może partner, być może ktoś z rodziny, ktoś, z kim się liczycie, być może relacja zawodowa się rozpada, bo to jest, tak jak powiedziałam, niezależność, tak? A jeżeli pracujemy z kimś, no to wiadomo, że ta współzależność występuje. Więc ktoś był ważny i ta osoba, ta relacja z tą osobą, te sprawy, które jej dotyczą, przechodzą do przeszłości. Co jest przyczyną obecnej sytuacji?
Rycerz buław. Rycerz buław to jest taka osoba, którą w zasadzie wszyscy lubią. Wszyscy ją lubią, ponieważ jest kontaktowa, ponieważ jest rozmowna, jest taka aktywna, śmiała, dąży do celu, ale rycerz buław jest też określany jako taki playboy, jako podrywacz, tak? Więc bardzo możliwe, że u niektórych z Was pojawia się jakaś sytuacja, że macie kogoś, kto Was kusi, bo przy tej karcie diabła to może być bardzo kuszące. Może ktoś Was zaprasza na randkę, mimo że jesteście w relacji. Może ktoś Was zaprasza na kawę, mimo że sam jest w relacji, tak? Więc to może być też taki ktoś. Ale generalnie na pierwszy rzut oka bardzo interesująca postać. To też może być osoba spod znaku ognia, baran, lew, strzelec. A wiadomo, że ogniste znaki, no to są najbardziej, te, które najbardziej umieją flirtować i romansować. O czym myślicie? Szóstka kielichów. Szóstka kielichów jest kartą tęsknoty, yy, takich mm, sentymentów, które yy, gdzieś tam czasami przychodzą. I myślę sobie, że yy, w okresie, w którym tradycyjnie wiele osób obchodzi święta, gdzie jest okazja spotkać się z rodziną, chociażby z tego względu, że mamy wolne, niezależnie od tego, czy jakby jest to dla nas powiązane z religią, czy nie. Więc może być ta, ta, ta tęsknota jakby zrealizowana, czy yy, przez, przez odwiedziny, przez wyjazdy, przez spotkania rodzinne, tak? Może być też tak, że właśnie nie możecie się spotkać z rodziną, nie możecie się spotkać z bliskimi, bo na przykład mieszkacie daleko, albo praca wam nie pozwala, albo jakieś inne sytuacje, nie wiem, zdrowotne, finansowe i tak dalej. To ta tęsknota się może pojawić, że są święta, jest nowy rok, a ja nie mogę się na przykład spotkać z kimś, za kim tęsknię. Albo na przykład ktoś z naszego życia zniknął w tym roku i tęsknimy za tą osobą i te, ten czas właśnie końca roku, który sprzyja podsumowaniom, też może jak najbardziej o tym mówić, że tęsknimy za kimś, kto z naszego życia zniknął, a był ważny. Co w najbliższym czasie? Jakieś decyzje. Będziecie wybierać jedną z opcji. W dwójce monet jest tak, że my tak naprawdę trzymamy dwie sroki za ogon i nie umiemy żadnej odpuścić. I chodzi o to, żeby się zdecydować na jedną z opcji, żeby nie, nie robić dwóch rzeczy naraz, które, z których żadna nie będzie dobrze zrobiona, a raczej skupić się na czymś jednym. Dwójka monet mówi o tym, że trzeba podjąć decyzję, trzeba wybrać ścieżkę, także jakieś tutaj będą przed wami wybory. Wasze nastawienie As kielichów. Pięknie. Jesteście gotowi na coś nowego, na nową relację, czy to zawodową, czy prywatną, czy przyjacielską, każdą inną, bo pamiętacie, że tutaj ewidentnie się coś, coś się rozpadło. Ewidentnie zostaliście, czy zostałyście mm, pozostawieni sami sobie, co nie znaczy, że to jest dla was złe, czy to jest dla was trudne, natomiast jesteście otwarci na coś absolutnie nowego. No i As kielichów mówi o wchodzeniu w relacje i romantyczne, i każde inne, bo to jest czytanie ogólne, więc on, ono nie będzie mówiło tylko o relacjach romantycznych, ale to uniezależnienie się spowoduje, że robicie miejsce na coś nowego, czy na kogoś nowego. Wasze otoczenie, czwórka kielichów. Możecie mieć wrażenie, że mm, otoczenie na was nie zwraca uwagi, że was nie zauważa, że jesteście przezroczyści, że e, wy wykonujecie jakieś gesty, a po prostu jesteście niewidzialni. Druga opcja może chodzić o to, że wy nie zauważacie, że ktoś z otoczenia wyciąga do was rękę, że ktoś jest w ogóle, że coś się dzieje, a wy możecie to przegapić. W czwórce kielichów można przegapić fajną okazję. To jest ten kielich, który tutaj dziś z wszechświata przychodzi do was. Więc bądźcie uważni. Czego nie widzicie? Nie widzicie tego, że wasze myślenie was w jakiś sposób blokuje, ogranicza, że jesteście jak związani, jakbyście nie widzieli żadnej opcji, a przypominam, że będziecie postawieni przed jakimś wyborem. Więc być może nie zdajecie sobie sprawy, że to, to ograniczenie, ten problem z dokonaniem wyboru jest tylko i wyłącznie w waszej głowie. Rezultat. No i pięknie. Rydwan. Ruszycie z miejsca, słuchajcie. Nie będziecie tkwić w tym albo w tej trudnej relacji, czy to zawodowej, czy innej, czy w jakiejś innej trudnej sytuacji, tylko pójdziecie do przodu. Karta Rydwanu mówi, że ruszamy z kopyta, że tak powiem, tak? Tak jak te konie tutaj. Jeżeli już wiemy, czego chcemy. Yy, ponieważ w dwójce monet jeszcze nie wiemy, czego chcemy, ale już w karcie Rydwanu, żeby ruszyć do przodu, musimy wiedzieć, w jakim kierunku w ogóle zmierzamy. Ja wezmę drugą talię i podopytujemy tutaj o parę rzeczy. Dobrze, dlaczego się pojawiła karta diabła? Tak jak powiedziałam, ona może reprezentować Was i królowa kielichów.
Może tu chodzić o relację, która jest uzależniająca. Może to chodzić o relację, która jest bardzo dobra, bo po prostu jeżeli ta karta pokazuje Was, to jesteście w relacji z osobą, z którą jest uczucie bezwarunkowe, z którą macie mm, związek czy jakąkolwiek inną relację, bo tak jak powiedziałam, to nie dotyczy tylko relacji romantycznych, z którym macie po prostu bardzo dobrym, na dobrym poziomie, taką szczerą, taką lojalną. Natomiast dla niektórych, tak jak powiedziałam, to jest toksyczna jakaś historia, historia, z której no, warto byłoby się uwolnić. I dlatego właśnie pokazała się ta królowa mieczy i co ona oznacza? No, uwolnić się od tego króla buław. Ten król buław jest bardzo, on może być bardzo opresyjny, on może zachowywać się jak osoba, która was posiada, a nie jest waszym partnerem. Jak osoba, która może wami zarządzać, jak osoba, która... Hmm, ciekawa jestem, czy tu wszystko dobrze widać. Jak osoba, która hmm, po prostu pokazuje się jako wasz y, władca, a nie partner. Y, dlatego też być może właśnie z taką osobą macie się y, rozstać, rozdzielić. I to może być, tak jak powiedziałam, też pracodawca. Kim jest ten cesarz? Ten ktoś y, zawsze musi być jego na wierzchu, zawsze musi być jego racja, zawsze prawda musi być po jego stronie. Czyli to jest ktoś, kto nie daje wszystkim wokół siebie pola do w ogóle do żadnego wyrażenia siebie, tylko decyduje on o wszystkim. Szóstka kielichów. To, za czym albo za kim tęsknicie, ten, za kim tęsknicie, to jest sytuacja, czy, czy miejsce, czy osoba, to jest sytuacja, która was bardzo boli, która, w której poczuliście się po prostu pozostawieni na lodzie, pozostawieni sami sobie. Bardzo was to zabolało. Bardzo możliwe, że właśnie, nie wiem, dostaliście wypowiedzenie na przykład z pracy i to was tak po prostu boli, a wy byście chcieli tam być. Bardzo możliwe, że ktoś powiedział, że nie chce z wami rozmawiać, nie chce z wami się spotkać na przykład teraz w tym okresie świątecznym i was w tym mocno zranił. Czego będą dotyczyły wasze dylematy? Dwójka monet i dwójka monet. No to już jest wszystko to, co powiedziałam. Czyli po prostu trzeba zdecydować, czego się chce, na co się otwieracie. No na samo szczęście, na samo szczęście. Czy to relacje, czy nowa praca, czy, yy, czy związki, czy relacje romantyczne. Yy, to jest coś, co wam ma przynieść szczęście. Jesteście otwarci na to, żeby coś nowego w waszym życiu się pojawiło, co wam przyniesie szczęście. Co pokazała nam czwórka kielichów?
Umiarkowanie. To może być osoba spod znaku strzelca lub z innego znaku ognistego, baran, lew. To jest sytuacja, której ktoś daje, a my przyjmujemy. I tu chodzi o to, tak jak wcześniej wspomniałam, żeby nie przegapić czegoś, że może coś do nas przyjść, może przyjść jakaś pomoc, wyciągnięta do Was dłoń, a Wy możecie tego w ogóle nie zauważyć. Co, co Was blokuje? W jakiej dziedzinie jesteście przyblokowani? W jakiejś dziedzinie, może nie w dziedzinie, w jakiejś sytuacji, w której jest yy, yy, ktoś nad Wami, albo ktoś z rodziny, ktoś, kto jest Waszym na przykład przełożonym, tam gdzie jest hierarchia. Yy, bardzo możliwe, że niektórych blokuje właśnie, yy, blokują, blokują te religijne przekonania, tak? Więc tutaj musicie sobie sami już odpowiedzieć, co dla kogo pasuje, tak? Bo może być tak, że na przykład wy byście chcieli spędzić święta w ciepłych krajach na, na tygodniowym wyjeździe, a wasza rodzina mówi, ale jak to ty świąt w domu nie spędzisz? Więc może być tak, że ta tradycja was może tutaj blokować. No ale na koniec jest fajna karta, bo mamy rydwan. To jest to, co się tutaj pokazało. Czyli bardzo możliwe, że przyjmiecie, zauważycie coś, co do was idzie i nie przegapicie tego i wtedy ruszycie z miejsca. A jaka rada dla was na ten miesiąc? Karta śmierci mówi o zakończeniu jakiegoś etapu. Mówi o bardzo świadomym wejściu w nowy czas, w nowy, w nowy jakiś cykl, bo w karcie śmierci my dojrzewamy do jakichś zmian, do zakończeń, tak? Tutaj pamiętajcie, że się pokazała Królowa Mieczy, która jest bardzo świadomą osobą i która kończy rzeczy, kończy sytuację bardzo na chłodno. To nie znaczy, że ją to nie boli, ale ona jest bardzo, bardzo racjonalna. Więc takie tutaj dla Was są karty na grudzień. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kolejne czytania.